Dzisiaj na filmie przedstawię Wam otwarcie boksa, gdzie znajdujemy 36 saszetek z pierwszej serii Łączy nas piłka. Są to karty z reprezentacją Polski. Mam też tutaj mój drugi album. Jest on troszeczkę podniszczony, ale jest on praktycznie prawie pełen, bo brakuje mi trzech kart do uzupełnienia kolekcji i właśnie będziemy ich szukali w tym boksie. Są to karty o numerze 39, 101 i 126. Album prezentuje się następująco. Tutaj mamy karierę zawodnika, gdzie grał, w jakim klubie, jakie miał sukcesy i debiut w reprezentacji Polski. Data i jaki był to mecz. Tutaj jest Lewandowski, Fabiański, Szczęsny. Tyły kart tworzą prezentację tego piłkarza, jego zdjęcie. Glik, Pazdan i tutaj właśnie pierwsza karta, o której mówiłem, 39, nie mam jej, będziemy jej dzisiaj szukali. Następnie jest Piszczek, Jędrzejczyk, Rybus, Błaszczykowski, Grosicki, Krychowiak, Linetty i druga karta, 101, o której mówiłem, którą będziemy dzisiaj znowu poszukiwali, Mączyński, Peszko i ostatnia, trzecia karta nam brakująca, 126. Wszołek, Zieliński, Milik, Teodorczyk i koniec. Ok, mamy nożyczki, mamy boks, więc zabieramy się za otwieranie 36 saszetek, bo tyle znajduje się w boksie. Przepraszam, 24 saszetek, bo w boksie znajduje się 24 saszetki. Koszt jednej saszetki to 5 zł. Każda saszetka zawiera 5 kart. No i nie są to karty Panini, tylko są to karty MaGrafu. Jest to oficjalny produkt licencyjny PZPN-u i jest to pierwsza seria. Wyszły na razie serie 3, chociaż mam obecnie informację, że będzie czwarta seria. Ok, wyciągamy saszetki. W każdej 5 kart. Co ciekawe, są różne rodzaje saszetek, bo tutaj mamy Glika i Fabiańskiego, tutaj mamy Błaszczykowskiego i Lewego, a tutaj mamy Milika i Szczęsnego. I co ciekawe, w każdej saszetce jest jedna karta premium gwarantowana, czyli są to te pierwsze karty z albumu, tak zwane świecące. Ok, nie przedłużajmy, jedziemy. Pamiętajmy, szukamy kart 39, 101 i 126. A, książeczkę jak gramy. No niestety, nie było.
35, 30, 78, 7, 65, 105. Niestety nadal nie ma tych kart, których poszukujemy. Zobaczymy, co będzie dalej. Nadal nie mamy. Niestety znowu pusto. Nadal brak. No, 127, a my potrzebujemy 126. Przypominam, potrzebujemy kart 39, 101 i 126. Taka ciekawostka, ta pierwsza seria właśnie jest dosyć trudno dostępna, bo jak ona wyszła, była stosunkowo droga, bo jedna saszetka kosztowała, nie wiem czy to jest napisane, o jest, 5 zł. I mało kto ją kupował, tym bardziej, że było tylko 5 kart i teraz te karty są bardzo ciężko dostępne. Z drugiej, trzeciej serii są o wiele łatwiejsze do zdobycia. 102, potrzebujemy 101. I też taka ciekawostka właśnie, dużo tych kart, jak wyszła druga edycja, to właśnie te karty były bardzo tanio do kupienia w Polo Markecie. Praktycznie saszetka kosztowała złotówkę, jak wyszła druga edycja i w Polo, jak byliśmy w zakupach, mogliśmy sobie dokupić. Jest! Mamy pierwszą kartę, karta 39. Oj, Pierwsza już jest odhaczona, jeszcze brakuje nam karty 101 i 126. Także pierwszą kartę 39 już mamy. Karta 100. Potrzebujemy 101. No powiem Wam szczerze, kupka saszetek jest coraz mniejsza, mamy tylko jedną kartę. No nie jestem pocieszony. Jest. Mamy tak naprawdę trzecią brakującą kartę. Jest to karta 126. Poszukujemy ostatniej karty 101. Ostatnia karta 101. No jestem naprawdę ciekawy, czy uda się coś trafić, czy się nie uda. O, numerki pustowe. 54, 55. Oj, kupka nam kart zjechała. Przypominam, karta 101 została, aby mój drugi album był kompletny, bo tak naprawdę pierwszy mój album jest w idealnym stanie, karty też są w idealnym stanie, a ten po prostu dozbierałem z powtórek, które miałem. No i jak stwierdziłem, że trzech kart mi brakuje, to dokupię boksa na Allegro i spróbujemy go dozbierać, a nuż się kiedyś przyda, albo wymienimy się z kimś na przykład z Ameryki Północnej czy Południowej, bo na przykład ja im daję tutaj kolekcję z Polski lub Europy, które są małe i mi przysyłają oczywiście albumy, które tam wychodzą, na przykład są to albumy Copa America.
Tak więc postanowiłem, że ten album dozbieram do końca i będzie na wymianę albo po prostu na sprzedaż. Zobaczymy, co się stanie z nim. No i tak naprawdę pierwszy główny album już uzbierałem dawno, dawno temu, ale nie zaszkodzi mieć więcej, prawda? Cały czas szukamy karty 101. Och, 4 saszetki do końca, karty brak. I ostatnia saszetka. Będzie czy nie będzie? No niestety, nie udało się. Cała kupeczka kart, 24 saszetki otwarte. Ale karty 101 nie było. Była karta 39 i 126, a karty 101 nie. Trudno, będę ją się musiał wymienić. Mam dużo kart na wymianę. Albo po prostu kupić na Allegro, żeby udało się dozbierać cały drugi powtórkowy album.